Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale w kolejnej recenzji. I dzisiaj przychodzę do Was z recenzją czegoś większego, to znaczy mianowicie większego po rozłożeniu. Jest to prosty hamak polskiej marki Tigerwood, który nazywa się Ważka V jeden Long i zakupiłem hamak w wersji oliwkowej. Ja dopiero moją przygodę z hamakowaniem zaczynam, także hmm, można powiedzieć, że dopiero nabywam doświadczenia. Pokażę Wam ten hamaczek. Jest to hamaczek w wersji long, czyli jest to wersja trzy i pół metrowa. Tak jak wspomniałem, został on wyprodukowany przez polską firmę Tigerwood. Tutaj jest taka wszywka, metka producenta. Z drugiej strony mamy oznaczone, że jest to produkt polski. Hamaczek został wykonany z poliestru. No, nie jest to splot ripstop, no ale tkanina jest raczej wytrzymała. Tutaj na końcach tego hamaka znajdują się takie tunele, które się zaciska załączoną liną, czy takim może grubszym sznurkiem. Do hamaka dokupiłem taśmy, również majki, ta, marki Tigerwood. Zamówiłem liny trzymetrowe. No, wydawać by się mogło, że te trzy metry to jest dużo, ale wiadomo, że y, tę taśmę musimy owinąć wokół drzewa, a drzewa w obwodzie czasami są no, dosyć grube. Linę, to znaczy ten pas z liną hamaka połączyłem przy użyciu karabinka wspinaczkowego, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No i zastosowałem tutaj takie węzły hamakowe. One są bardzo mocne i co ważniejsze, są łatwe w rozplątywaniu, bo praktycznie wystarczy tylko pociągnąć za sznurek i węzeł się rozplątuje, a kiedy hamak wisi, to po prostu bardzo mocno trzyma. Jest to wersja taka, można powiedzieć, podstawowa, czy też może budżetowa. No, jako że na pierwszy raz nie potrzebowałem po prostu jakiegoś super drogiego hamaka, chciałem wypróbować, czy jest to po prostu rozwiązanie dobre dla mnie. No i myślę, że po prostu z hamakiem się polubimy. Tutaj jeszcze w tym hamaku w połowie znajduje się wszyta taka kieszonka, no jakieś tam drobiazgi, które chcemy mieć przy sobie.
No na przykład można tu telefon wsadzić, czy rzeczy, żebyśmy po prostu nie trzymali rzeczy w kieszeniach, kiedy nosimy w hamaku, możemy sobie je wsadzić tutaj do tej kieszonki. No Tigerwood produkuje również droższe modele hamaków, takie bardziej zaawansowane, z cięciwą, czy też na przykład z moskitierą. Ja myślę, że ta moskitiera nie jest mi szczególnie potrzebna, bo używam repelentu. Co jest też fajne, że hamak jest dosyć szeroki, także tymi burtami hamaka, kiedy się w nim leży, można się troszkę nakryć. No to też w jakiś sposób chroni nas przed wiatrem czy przed owadami. Myślałem na przykład, żeby tutaj w połowie tego hamaka, tutaj na tej krawędzi, wszyć jakieś napy albo sznurki, żeby można po prostu było go zawiązać, żeby być obwiązanym jak w kokonie w tym hamaku. Hamak występuje w kilku wersjach kolorystycznych. Widziałem wersję taką khaką jasnobrązową, wersję kamuflażową. No, we-, wersja kamuflażowa jest już troszeczkę droższa. Z tego co pamiętam, to za ten hamaczek zapłaciłem około stu sześćdziesięciu pięciu złotych. No teraz nie jestem dokładnie pewny, ale jakoś tak. No taśmy były, kosztowały, para taśm kosztowała chyba niecałe pięćdziesiąt złotych, czy czterdzieści jakoś tak. No ale zarówno taśmy, jak i hamak są bardzo dobrej jakości i co, co, co zasługuje na szczególne uznanie, że jest to produkt polski. No nie wszystkie rzeczy outdoorowe, które kupuję, są polskich producentów, bo wiadomo, że no, mamy wolny rynek, wolną konkurencję. No ale wam powiem, że szczerze powiedziawszy bardzo się cieszę, kiedy kupię polski produkt w korzystnej cenie. No i przy okazji jest on jeszcze bardzo konkurencyjny dla zagranicznej konkurencji i dobry jakościowo. Hamak Ważka V jeden, wersja long. Wszystkim serdecznie dziękuję za uwagę i wszystkich serdecznie pozdrawiam. To znaczy widziałem, że czasami hmm, wśród osób niezaznajomionych z tematyką hamakową, bądź też chcących zacząć swoją przygodę, pojawiają się pytania o to, jak robić te węzły. No, może nagram osobny odcinek, w którym pokażę, jak, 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 y, wiązać liny do karabinka.
Hmm. Jest to bardzo proste, naprawdę jest to bardzo prosty, fajny węzeł. No tutaj te karabinki, które użyłem, to są karabinki z Decathlonu. No trochę na wyrost, bo one mają udźwig dwadzieścia pięć K N, czyli to są już można powiedzieć karabinki alpinistyczne. No widziałem, że ludzie do hamaków używają dużo mniejszych karabinków. No ale, że tak powiem, <laughs> przezorność nie zaszkodzi. No na pewno na takim karabinku ten hamak się nie zerwie. Wszystkim Wam serdecznie dziękuję. Znaczy, wracając jeszcze do tematyki hamakowej, nie wykluczam, że kiedyś, kiedy po prostu no, wejdzie mi w krew przygoda z, z nocowaniem, w, ze spaniem albo z odpoczynkiem w hamaku, jeśli wejdzie mi w krew, to może się skuszę na jakiś taki, że tak powiem, bardziej wypasiony, bardziej rozbudowany, złożony zestaw. Na razie na, na ten moment po prostu ten hamaczek w zupełności mi wystarczy. Wszystkim serdecznie dziękuję. No i pozdrawiam. Nareszcie pogoda się troszkę poprawiła, więc życzę udanych wypadów, y, gdzieś w teren, czy to do lasu, czy to w góry, czy tam, gdzie lubicie na łono przyrody chodzić. Dziękuję wszystkim. Cześć.